Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Zawadzka wspólnie ze swoimi koleżankami w listopadzie wywalczyła medal drużynowych Mistrzostw Europy. Kolejna ważna impreza zostanie rozegrana dopiero na przełomie marca i kwietnia. To Mistrzostwa Polski. Tak długa przerwa miałaby u piłkarzy, siatkarzy czy koszykarzy ogromny wpływ na formę.
Myślę, że w szachach jest trochę inaczej. Wiadomo, granie też jest ważne, ale no, jest też możliwość grania, że tak powiem, na świeżości, że jednak się odpoczęło trochę od poprzednich większych imprez i stresu i przychodzi się do gry z głodem i z większą energią, żeby no, po prostu każdy szachista na pewnym poziomie te szachy musi lubić i się tym pasjonować, więc po przerwie na pewno ma się lepszą motywację do gry.
Sezon rozpocznie się od Mistrzostw Polski. To ważna impreza, ale nie najważniejsza w tym sezonie. Najlepsze szachistki czeka start w Norwegii. Pod ten występ będą się specjalnie szykować.
Oprócz Mistrzostw Polski, które no, rok w rok walczą o najwyższe miejsca na podium, w tym roku odbędzie się Olimpiada Szachowa w Tromsø w Norwegii w sierpniu. Jest to najważniejsza impreza dla szachistów, odbywa się co 2 lata, więc jest to impreza drużynowa i mam nadzieję, że tym razem z drużyną uda nam się wypaść lepiej i potwierdzić nasze miejsce, no, przynajmniej tak jak na Mistrzostwach Europy.
Wrocławianka będzie w tym sezonie startować nie tylko w rywalizacji indywidualnej, szykuje się również razem z Polonią Wrocław do walki w Ekstralidze.
Głównym celem jest zdobyć złoty medal w końcu. No, nie udało nam się tego jeszcze dokonać, w zeszłym roku był brązowy. No ale myślę, że jesteśmy już zgraną drużyną i jeśli forma dopisze, jeśli trochę szczęście też dopisze, bo to też zawsze w drużynowych rozgrywkach jest ważne, to myślę, że będziemy walczyć. No, jest drużyna z Katowic co roku ma skład teoretycznie lepszy, ale staramy się, byśmy przez ostatnie parę lat zawsze w meczach z nimi byliśmy blisko, przynajmniej remisu, i mam nadzieję, że w końcu się uda.
O występach Zawadzkiej i jej klubowych koleżanek i kolegów będziemy informować w Sportgame.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.